Ponieważ na moim kanale znajdują się wyłącznie rowerowe pętle, no to tego klasyka zabraknąć nie mogło. Witam Was bardzo serdecznie, Rafał z tej strony. Dzisiaj w tej krótkiej relacji będą dwie rzeczy. Jedna mała, a druga wielka. Mała, czyli moje małe rowerowe marzenie, które mam nadzieję dzisiaj spełnić. I wielka, czyli Wielka Pętla Bieszczadzka, którą mam nadzieję dzisiaj wykręcić. Ale będzie to wariant autorski, lekko zmodyfikowany, uwzględniający mniejszy ruch na drodze i trochę kręcenia po lesie. Zapraszam. No, czeka mnie tutaj spory podjazd, no ale to są Bieszczady, więc nie ma co liczyć na taryfę ulgową. No a teraz znak, który wszyscy lubimy i na pewno będzie bardzo przyjemny zjazd. Także do przodu. No jak widzieliście, ten zjazd był przepiękny, bardzo emocjonujący i bardzo relaksujący, z pięknym widokiem na Bieszczady. No i jak widzieliście, również bez żadnego samochodu.
Teraz mnie czeka mały podjazd, żeby skrócić troszkę drogę. No także jedziemy pod górę. W ten oto sposób wróciłem na właściwą trasę Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. Droga jest już troszeczkę szersza, pewnie ruch też będzie większy. Także w tej chwili do Baligrodu jadę i stamtąd będę odbijał na Cisną. 10% pod górę, także dość spory podjazd, ładną wijącą się drogą, także podjeżdżamy. No spory ten podjazd, dość długi, ale nie ma co narzekać. Jak się jedzie w Bieszczady, to z takimi trasami trzeba się liczyć. W nagrodę 10% w dół przez 2 km. <laughs> Przyznacie, że uczciwa nagroda za trud podjazdu.
Opuszczam Cisną, w której podobno zawsze pada. I tak też pamiętam tą małą miejscowość jeszcze z młodych lat, kiedy tutaj przyjeżdżałem pod namiot. To ile razy tutaj faktycznie byliśmy, to zawsze padało. Dzisiaj mam trochę więcej szczęścia, także teraz jadę już do Wetliny. No a potem już powoli będę wracał, bo już będzie półmetek. Same karczmy i restauracje, więc nie da się umrzeć z głodu, a przede mną, jak widzicie, piękna Połonina Wetlińska. Także zbliżam się już do serca Bieszczad. No i już nie mogę się doczekać tych pięknych widoków, które przede mną. Nie udało mi się zjeść giganta naleśnika z borówkami, bo pomyliłem knajpy, ale nie ma tego złego. Nie chciałem się już zmieniać miejsca, więc w tej, której byłem, zjadłem bardzo dobre pierogi z borówkami, <clears throat> także posilony. Jadę teraz już, opuszczam Wetlinę, no i będę się wspinał trochę. Jadę dość powoli, żeby oszczędzać siły, bo przede mną chyba najtrudniejszy odcinek, czyli będzie z Wetliny podjazd do Brzegów Górnych, tą wijącą się drogą.
Nie jest jakiś taki strasznie dramatyczny ten podjazd. Sądziłem, że będzie bardziej stromo. No jest długi, więc to może męczyć, ale jest bardzo przyjemnie, bo to nachylenie nie jest zbyt duże, więc idzie wyjechać. No i teraz, tak jak myślałem, będę miał piękny zjazd, więc nagroda za mój wysiłek sprawiedliwa. Jestem teraz w ważnym punkcie na mojej trasie. Powinienem właściwie pojechać prosto, tak jak tutaj ta droga za mną, dojechać do Ustrzyk Górnych i później do Ustrzyk Dolnych i wrócić do Leska. No ale ja tak nie będę jechał, bo zmienię trochę ten wariant, bardziej go gravelowego zrobię. I skręcę, tutaj macie drogowskaz do Dwernika, 11 km, a potem będę przebijał się przez las bardziej gravelowo po bardziej szutrowych i leśnych drogach.
Zrobiłem małą modyfikację Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej, bo ona omija szerokim łukiem Jezioro Solińskie, a ja bardzo chciałbym dzisiaj tam się pojawić. O ile do tej pory mój wariant Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej traktował cały czas po asfalcie i w zasadzie rowerem szosowym można by było śmiało jechać, no to teraz ten odcinek, na który właśnie wjechałem, czyli tutaj zaraz za Chmielem w stronę Rajskich, będzie około 12 km po takiej drodze szutrowej, leśnej, bardzo przyjemnej, wzdłuż Sanu, także bardzo uroczo, no także rowerem szosowym raczej tutaj bym się nie zapuszczał.
Trzeba zobaczyć. Dojechałem do rezerwatu Krywe. Jest tutaj piękny taras widokowy z ławeczkami, z wiatą i z przecudnym widokiem na San, gdzie można sobie usiąść, posłuchać, jak szumi, no i zrelaksować się naprawdę po tej długiej trasie. <clears throat> Ja tak właśnie zrobię, ale też nie za długo, bo już czasu nie mam. Znów ta pętla mi się wydłużyła, no ale jest tak pięknie, że aż szkoda wracać. No ale nic, trzeba będzie. Teraz tutaj będę wracał już przez Rajskie, Sakowczyka i Wołkowyje do Leska. No, także jeszcze przede mną jakieś 30 km do kręcenia. Jeżeli będziecie tędy jechać i starczy Wam jeszcze sił i czasu, to polecam Wam skręcić tutaj w prawo do miejscowości Werlas, no bo tam jest fajny dojazd nad sam brzeg Jeziora Solińskiego. Można tam chwilę odpocząć z pięknym widokiem na Solinę oczywiście, no i na zaporę również. Byłem tam właśnie kręcąc tą małą pętlę bieszczadzką w marcu ubiegłego roku. Kończy się moja bieszczadzka pętla dzisiaj. Bardzo się cieszę, że dojechaliście ze mną aż do samego końca. Zachęcam Was bardzo gorąco do tego, żeby w te Bieszczady przyjechać, zobaczyć te drogi, te piękne miejsca, no i przede wszystkim góry. Piszcie w komentarzach, jeśli już tutaj byliście, jeśli macie jakieś swoje warianty Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej, czy jakieś inne ciekawe miejsca tu w Bieszczadach, które warto odwiedzić. Jestem bardzo ciekaw. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Do następnego razu. Cześć!